Ale mamy łódkę, co pozwoli nam od razu tutaj popłynąć.
Całkiem ciekawa ta paczka.
Ona tonie na...
Może sam powinienem zagrać?
All right, mister, what do you...
Kurczę, fajne są te statki, ale jednak wolałbym, jakby można było tworzyć własne. Pamiętam, był kiedyś taki mod, ale chyba już go nie kontynuują. No cóż, może kiedyś. Czy to jest to, co myślę? Chyba mam pomysł. Poznajcie Valkyrian Skies Eureka, moda, który pozwala na tworzenie własnych działających statków z prawie dowolnych bloków. Wystarczy tylko zbudować statek, postawić floatery, żeby nie utonął, postawić helm, zasemblować statek i gotowe. Postanowiłem więc stworzyć paczkę modów bazującą na właśnie tym modzie. Początkowo postawiłem na Fabric, bo miałem już jakiekolwiek doświadczenie z tworzeniem paczek na Fabrika, więc stwierdziłem, że to dobry wybór. Zacząłem więc dodawać kolejne mody. Początkowo nic nie wskazywało na to, co miało zaraz nastąpić. Paczka miała być o piratach, podróżowaniu, szukaniu skarbów i rabowaniu innych statków. Nawet zrobiłem wtedy miniaturkę, ale końcowo, jak się pewnie domyślacie, mój pomysł przekształcił się w coś innego. Jednak zanim to, pamiętacie, jak mówiłem, że nic nie zapowiada problemów, jakie nadejdą? Dlaczego ja mam tyle FPS-ów? <laughs> Co oni robią? <laughs> Czemu te bloki są przeźroczyste? Zdecydowanie nie był to najlepszy pomysł, więc szybko przerzuciłem się na Forge'a. Forge okazał się być równie problematyczny co Fabric. A jeśli jeszcze raz zobaczę linijkę Mixin Error, to odinstaluję Forge'a. Jednak mimo problemów Forge miał w zanadrzu o wiele więcej modów, co okazało się być bardzo pomocne w rozbudowywaniu paczki o nową treść i dodania do niej czegoś ciekawszego od odświeżonych animacji, mimo że te wyglądały spoko. Tak jak mówiłem, moja wizja na tego modpaka zmieniała się w trakcie tworzenia go, a to głównie za sprawą jednego filmu.
Zobaczyłem go i stwierdziłem, że to całkiem spoko mod, więc dodam go do paczki. I wtedy mnie olśniło. A co gdyby połączyć piratów i polowanie na potwory? Jednak jak zachęcić kogoś do eksplorowania świata, zabijania potworów i lutowania dungeonów? Odpowiedź jest prosta i nasunęła mi się w zasadzie od razu. Questy. I tutaj wróćmy na chwilę do Ocean Blocka. Cała progresja w paczce polega na wypełnianiu kolejnych, coraz to trudniejszych questów. Od zebrania drewna po otworzenie reaktorów nuklearnych. Tak więc zabrałem się za pisanie questów. Przecież to nie może być tak trudne, prawda? Okej, to było trudne, ale questline jest skończony. Jedyne co zostało to przetestować paczkę. Dodam, że w momencie, gdy wy to oglądacie, możecie pobrać już paczkę na CurseForge'u. Czy będzie ona aktualizowana? Raczej nie. Dodam również, że w momencie, gdy wy to oglądacie, wystartował mój Discord, więc jeśli chcecie ze mną pogadać, to zapraszam was tam. A tymczasem przechodzimy do gameplayu. Gdzie cię wysrało? A, tu. Nie no, widać, że fanfilzy.
Jaki firdy. To jest Aizen, nie Aizen, to jest Kisuke Urahara.
Cokolwiek to znaczy. Ale czemu ty bijesz krowę? Co ona ci zrobiła?
Jedna z moich ulubionych, jedna z moich ulubionych postaci z Bleacha.
Co ona ci zrobiła?
Żyła. No i właśnie, mogę sobie już biegać? Czy chcesz sobie jakiś introduction zrobić, czy coś?
A po co jakiś introduction? Właśnie najlepiej tak z buta. Tylko tak, żebym nie musiał za tobą biegać po nie wiadomo jak długie dystanse. I czemu żeś w ogóle graveyard ominął? No tam jest fajny loot. Jak myślisz, uklepię ducha samą ręką?
Tak, ja właśnie to ominąłem, bo wiem, że ten duch <laughs> tam respi, jak otworzę skrzynkę, dlatego to ominąłem. Przecież mam efekt tego ducha.
Ja liczyłem, że będzie cokolwiek w skrzynce poza jedną sztabką złota, którą i tak będziemy potrzebowali.
W tej skrzynce zawsze jest gówno. Ale mam...
Nie, nie, ostatnio miałem fajny loot.
O! Mam łóżkę.
Ghostbusters. Dobra. A ja próbuję ogarnąć, jak tu nie zginąć.
O, Soul Sand. Nie wiem, wezmę.
O ciul! Jakby to powiedzieć?
Jak Drunken Villager się zabił?
Jakby to powiedzieć, one są wciul mocne i wciul szybkie.
Masz jakiś crafting table, czy coś?
Mhm.
Postawić? O, nice. Masz drewno?
A, czy ty cokolwiek masz?
Nie, ci pokażę, co mam.
Yo, physics mod.
Mam żelazny miecz. Extended Iron Sword. Dobra. Było tak?
Chłopco dostał... Ja dostałem Extended Wooden Pickaxe ze wszystkich rzeczy na tym świecie.
Tyle mi starczy, możemy iść na dół, chodź. Rozwal. Gdzie ty poszedłeś?
Ja? No jestem, już idę, Jezus, nie ten.
Myślałem, że jesteś za mną.
Auć.
Rozwal spawner.
Wiesz co, na razie go nie miałem. Ile to bije?
Ja dostałem one shota, nie wiem jak ty.
No ja zeszłem na 2 hity.
Damy sobie przed zejściem łóżka.
No to będzie mądrzejszy pomysł. Ja słyszę tego zombiaka, co mnie ostatnio zabił.
A chodź tu w lewo. Nie tam na dół. Rozwal spawner.
Dobrze ci idzie.
A, dobra.
O, ciut, ciut, ciut. Sorry.
Proszę.
Rozsypał się jak moja psychika.
A.
Aha, to ma jedno życie, ale one-shotuje cię.
Okej. Liquid Emeralds. Ty śmieciu.
<laughs> A, bo ja się tu przekopałem, widzisz, z góry. Nie wiem, czy widzisz tutaj. Zniszczone jest. I tu mnie zabił ten zombiak.
A, to tutaj byłeś. Aha.
No bo ja patrzę, o kurde, dungeon wystaje.
Ja mam jeszcze weaknessa i mining fatigue z tego. Ej, ominąłeś przejście.
Jak ominąłem przejście?
Tu.
A, wiesz co, nie wiem, czy chcę to... Ech, chciałem ci właśnie powiedzieć. Czemu to jest takie szybkie?
Nie umiem tego trafić. <laughs> Nie umiem tego trafić.
Kacper, <laughs> coś ty zrobił. Nice. O nie.
Weź to traf.
Mam go.
Daj mi crafting table.
Co mam ci dać?
Oto.
Crafting. A dobra, nieważne.
Crafting table. Ominąłeś skrzynkę.
Aha, że to jest skrzyk. Aha, ciekawe.
Już wszystkie wziąłem, masz to. No, no to tyle.
No, takie mocno 2 na 10 dungeon. O, smok, o kurde. <laughs> Ja się chowam. Nie, dobra, chyba nie zainteresowany. Smok. Ej, smok utknął w jednym miejscu i nie chce się ten... Nie rusza się.
Aha. No nieźle. Daleko jesteś.
Aha, znowu Extended Iron Pickaxe. Co jest dzisiaj z tym modem? Jak testowałem, to dostawałem same commony. A było common, common, dual, coś tam. Najgorsze jakieś syfy. Teraz gram z tobą, nie? I dostaję same te Extended, Berserker albo jakieś inne gówna.
Bo grasz ze mną.
W Aura, W Aura.
No.
Wiesz, jak dostaniemy się na górę?
Jak?
O, właśnie się pytam ciebie.
A, myślałem, że masz jakiś pomysł. Ciul, ale mi laguje.
Dobra, to idę ściąć drzewo, zrobić siekierę i ściąć drzewo jeszcze raz.
A, że to jest... O kurde, że to jest aż tak na górze. <laughs>
No. Chodź tu do mnie. Zrobimy tu przy okazji skrzynkę na rzecz.
Wiesz co? Aktualnie mam towarzystwo. Ja tutaj oświetlę ten cień, bo tu się moby respią.
Przyda się. Ale widzę, jak się moby respią naokoło wszędzie.
Dobra, to widzimy się za tydzień, jak tam tą wodę w końcu wylejesz.
Oj, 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 chyba może mi nie starczyć drewna. Dobrze, że wziąłem ze sobą te logi.
Nie no, po prostu byś wylał wodę i ten. I byś poszedł po więcej.
No, to też jakiś pomysł.
Albo zrobiłbyś MLG.
<laughs> I <laughs> ścina następne drzewo, żeby zrobić większą wieżę. Ja, co?
Czemu ty...
Zestrzelili mnie na dół.
Czemu ty u mnie zawiesłeś w powietrzu?
Bo zrobiłem water crash. Ale na dół, tam mnie coś strzeliło na dół.
Phantom.
Nie, to była strzała, bo byłem on fire, że tak powiem.
Bros on Fire. A, rzeczywiście.
Mówiłem, że coś we mnie strzeliło.
Ale co? A! Wiesz, co jest najlepsze? Nie miałem wody.
To... Aha. To jest coś na fantomie.
A, dobra, widzę coś na Fantomie, rzeczywiście. Bo ja widziałem tylko tego Fantoma, nie?
Masz jakieś strzały? Ej, topię się. Fuck, zapomniałem o powietrzu. Mam pół serca.
Co ty? Gościu co rozkminił.
Oh shit! Nie wiem, co to jest. Fallen Chaos Knight.
To jest z Born in Chaos, nie zabijesz tego teraz raczej. Chyba że zrobisz temu nóżki.
Zabiłem.
Okej, fair enough. O ciu, co tu się dzieje?
Oh shit.
Siemano.
Masz. Jest! Bez.
Dobra, mam go.
Ej, podejdź do mnie.
Jestem troszkę zajęty.
A ty czasami patrzysz, gdzie wchodzisz?
A, myślałem, że go już zabiłem.
Typ.
Gdzie ty te spawnery masz? Gdzie ty jesteś?
Na zewnątrz, jakby na skrzydłach.
A. Masz za swoje. Dalej ci pamiętam tamtą fotkę. <laughs>
S?
No nie.
<laughs> Dzięki, pomogłeś w zasadzie. Aha, teraz muszę wrócić.
Ej, lepsze są common leggingsy.
Patrz, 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 patrz. Parkour Civilization.
No.
Dobra, patrz to, patrz to. Minecraft Parkour Civilization, nie?
No.
Za pierwszym, by the way.
A.
A, tarcza nie działa.
<laughs>
Przypominam, że paczkę możecie pobrać na CurseForge'u, dołączyć do mojego Discorda, jeżeli chcecie ze mną pogadać i chciałbym bardzo podziękować Kasprowi za testowanie mojej paczki. Bez niego straciłbym jeszcze więcej czasu na robienie tego filmu. A tymczasem widzimy się na szerokich wodach.